Oto jedna, ale sprawdzona i naprawdę niesamowita ciekawostka o kwiatach piwonii. W tradycyjnej medycynie chińskiej od ponad 1000 lat stosuje się suszone płatki piwonii jako lek uspokajający i przeciwlękowy, a współczesne badania potwierdziły, że zawarty w nich związek paentoflorin działa podobnie jak niektóre leki przeciwdepresyjne i przeciwlękowe, wpływając na układ GABA w mózgu, czyli ten sam, który regulują benzodiazepiny. Badania potwierdziły, że ten związek łagodzi stany lękowe, zmniejsza napięcie nerwowe, może wspierać terapię depresji i bezsenności. I to wszystko w tych pięknych, pachnących kwiatach. Czyli piwonia to nie tylko ozdoba ogrodu, ale potencjalny naturalny środek kojący dla duszy i umysłu. Zachęcam Cię do obejrzenia filmu o piwonii i o zastosowaniu płatków piwonii, który podaję pod filmem.